Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Kroksa. To jest takie małe podsumowanie z ostatniego naszego wyścigu rosyjskiego. E, jak widzicie, już na ekranie jestem ja, co prawda to jest zapis z live'a, więc tutaj nie będziecie się mogli e, spodziewać, że będzie mój głos synchronizowany z kamerką. E, bardzo szybkie dohamowanie do pierwszego, e, według mapy, drugiego zakrętu na e, torze w Soczi, e, znajdującego się w kompleksie olimpijskim. E, To są pierwsze kwalifikacje, proszę Państwa, one potrwają trzynaście minut z tego, co pamiętam. Tak, trzynaście minut, bo widzę w prawym górnym rogu. I no tak, musimy ustanowić pierwszy czas. Było bardzo dużo kierowców, więc dostanie się do każdej z sesji może nie było w moim odczuciu trudne, ale na pewno było, na pewno było emocjonujące, bo przyznam szczerze, że ten pierwszy wyścig wywołał we mnie dosyć duże emocje, takie no, pozytywne, pozytywną taką adrenalinę i chyba czuł to każdy kierowca, który z nami się gdzieś tam ścigał. I teraz mamy drugą prostą D R S-ową, już mamy minutę trzy sekundy na blacie, e, praktycznie jedziemy na maksa, szybka redukcja, tutaj bardzo ciasno powinniśmy wejść i tutaj również bardzo szybki lewy zakręt, e, dużo trakcji musimy mieć tutaj na tej krótkiej prostej, tutaj również troszeczkę spierdzieliłem ten zakręt, e, tutaj również mógłbym być troszeczkę bardziej w prawo. No i teraz długa prosta, e, hamowanie gdzieś w okolicach zielonej tablicy, znowu długie hamowanie, znowu prosta, hamowanie w okolicach mostu i jesteśmy na mecie.
Ale nie jest tak źle.
jeden trzydzieści jeden dziewięćset osiemdziesiąt trzy to nasz czas zrobiony w tych kwalifikacjach.
Jedziesz za mną?
Oczywiście dostaliśmy się z drugiego miejsca do kwalifikacji, a tutaj już widzimy, że jestem na żółtych oponach.
Jesteś?
Tutaj już jestem na żółtych oponach.
Widzę, dobra, dobra, dobra.
Co to oznacza?
Nie za blisko, nie za daleko.
To oznacza, proszę Państwa, że już się kwalifikujemy do Q dwa.
Ja się nie przejmuję, jadę.
Q dwa oczywiście ma to do siebie, że dzięki Q dwa no, możemy się dostać oczywiście do Q trzy, ale istotne jest też to, na jakich oponach startujecie w drugich kwalifikacjach. No w tym przypadku, przyznam szczerze, kwalifikowałem się na żółtych, bo żółte od czerwonych różnią się tym, że oczywiście są bardziej wytrzymałe. Można na nich przejechać o wiele więcej okrążeń, jeżeli tutaj oglądają mnie ludzie, którzy nie do końca ogarniają być może jeszcze Formułę jeden i, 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 i nie, wie, nie wiedzą, o co w tym chodzi. Tutaj bardzo szybki prawy zakręt, bardzo, bardzo mocno y, trzeba wbić się dobrze w tareczkę, bo jak się nie wbijecie dobrze w tareczkę, to was wyrzuci po prostu na drugiej tarce i może być problem i unieważnienie y, okrążenia. E, tutaj ciasno, bardzo ciężka jest ta sekcja, <laughs> ja ją nazywam olimpijską albo lodowiskową, bo tutaj chyba jest po prawej stronie lodowisko, właśnie je mijamy.
I przyznam szczerze, że tu jest bardzo, bardzo ciężko. Tu już się zaczyna fajny, fa-, fajny fragment toru. Ja bardzo lubię ten fragment toru, bo jest długa, prosta, nie trzeba się jakoś tam mocno pocić. Tutaj bardzo ciasno. Skracamy jak najbardziej cały czas naszą, naszą ścieżkę do mety. Właśnie na tym cała polega tajemnica F jeden. Tutaj bardzo dobrze wszedłem w ten zakręt. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie prawym kołem to, to, to uderzyłem, więc to spoko. Tutaj również mógłbym trochę ciaśniej pojechać. E, prawy szybki zakręt, znowu prosta. Ach, troszeczkę mną rzuciło tam. Widzieliście, już kierownicą musiałem odbijać, bo jakaś nadsterowność albo podsterowność się tam poja-, po-, pojawiła. I tutaj ciasno dojeżdżamy do mety.
Come on!
jeden, jeden trzydzieści jeden dziewięćset pięćdziesiąt jeden, jak słyszeliście, come on głośne tam z moje, w moim wykonaniu.
Pierdolę.
No i tutaj jesteśmy już w Q trzy. Na szczęście udało mi się zakwalifikować do Q trzy na żółtych oponach i zaczynamy Q trzy. Niestety, zobaczcie, co się dzieje w lusterku. Jak zobaczycie na środku w lusterko, na dupsku trzyma mi się Slewesik, jeden z moich głównych rywali w wyścigu, który zaraz będziecie mieli okazję zobaczyć. W, jeżeli chodzi o Q trzy, no to już nie zastanawiamy się nad tym, czy zużyjemy opony, czy nie zużyjemy opon. Tutaj się po prostu zastanawiamy nad tym, jak zrobić najszybszy czas. Tutaj bardzo, bardzo ciasno, ale cały czas miałem w głowie, niestety to mnie jakoś tam chyba troszeczkę nawet zestresowało, że mam tego Slewesika na głowie. Dlaczego Slewesik się tak blisko mnie trzymał? Bo Slewesik stwierdził, że... Czy to jest moja teoria? Slewesik stwierdził oczywiście, że będzie trzymał się za mną, żeby mieć tunel aerodynamiczny. Jak jedziesz z jakimś blisko albo w takiej odległości jak Slewesik, Slewesik za mną, to zyskujesz czas.
Ścięło mi grę, kurwa mać.
A tam widzieliście taki fragment, że mi ścięło grę, co mnie totalnie rozbiło. Ja już miałem po czasie, już nie udało mi się, nie udało mi się tego czasu zrobić jakiegoś fajnego. Dlatego Slewesik, i zobaczcie, teraz Slewesik tak naprawdę jest szybszy ode mnie. On e, tutaj zyskuje. W międzyczasie Phantom jeden trzydzieści jeden osiemset osiemdziesiąt pięć. Zaskoczyła mnie postawa Phantoma, bo nie spodziewałem się, że chłop będzie robił wyniki w okolicach top trzy. E, a zrobił. I zobaczcie, jak Slewesik teraz już na lusterku e, siedzi mi bardzo blisko zadka. To też taka, powiedzmy sobie szczerze, gra psychologiczna trochę, mam wrażenie, ze strony Slewesika, e, którą chyba też będę musiał w, w niedługim czasie wykorzystać, bo ja nie korzystam z, z innych kierowców, aby osiągać swoje cele. E, bardziej korzystam, każdym, korzystałbym z teammate'a, którego mam.
Ścięło mi grę. Wyobrażasz sobie?
E, I mamy kolejny, kolejne okrążenie. Postanowiłem wyjechać jeszcze raz na tych samych oponach e, na okrążenie w Q trzy, aby jeszcze wyżej się zakwalifikować.
Lewe się Slawę.
Bardzo dobre wyjście tutaj na, na, na prostą. Jak widzicie, delta w prawym górnym rogu już nam rośnie na zieloną. E, I to są super informacje, przyznam szczerze, bo brakowało, brakowało mi pewności siebie w tej, w tym pierwszym przejeździe na Q trzy.
Jak Fantoma jest Jest
E, I dobre, bardzo dobre dohamowanie. Tutaj idealnie praktycznie wszedłem. Bęk po lewej stronie zostawił mi miejsce, żeby tutaj, żebym się mógł zmieścić. Już widzicie, na mm, delcie mamy pozytywnie sto dwadzieścia, tak, sto dwadzieścia. E, nie, mamy na minusie oczywiście sto dwadzieścia. Tu już rośnie, zobaczcie, kolejne sto dwadzieścia do góry, a nawet sto trzydzieści, sto czterdzieści. Bardzo dobre dohamowanie. Pojawia się rekord w pierwszym sektorze, fioletowy sektor. Wow! E, przyznam szczerze, że byłem mega, mega zadowolony. Tutaj bardzo dobre dohamowanie. To było naprawdę bardzo dobre kółko, przyznam szczerze, choć robiłem lepsze. Już mamy pół sekundy lepszy czas od tego, który zrobiliśmy w tym pierwszym nieudanym e, okrążeniu. Tutaj dobre dohamowanie. E, totalnie nie psujemy tego zakrętu i delta znowu powinna nam rosnąć. Przepraszam za tą pikselozę. Niestety nie umiem tego zmienić. Jeżeli ktoś się zna na O B S-ie, zapraszam bardzo serdecznie do kontaktu e, <laughs> prywatnego. Ja nawet zapłacę za ustawienie O B S-a. Tutaj znowu lekko przestrzelony zakręt. Chciałem za mocno i za szybko go pokonać. E, tutaj dużo trakcji potrzebujemy i gdzieś na wysokości. I tutaj także niestety e, przestrzelony, przestrzelony zakręt. E, to mi trochę, przyznam szczerze, pokrzyżowało plany, bo gdybym nie spieprzył tych dwóch zakrętów, najprawdopodobniej bym miał pole position, bo straciłem gdzieś tak sto, sto dwadzieścia, może, może trzysta straciłem na, na, tylko na tych dwóch sekcjach. jeden trzydzieści jeden sześćset dziewięćdziesiąt sześć, ale to było niewystarczające, jeżeli chodzi o e, pole position.
Ale wjeżdżam.
Jak widzicie, zakończyło się Killer na pole position, Phantom na drugim miejscu, trzeci Kroks, Slewesik czwarty, mimo tego tunelu aerodynamicznego, który mu zrobiłem, Miko Tomek, Kondzio, Fifek, Devolo i Bęk.
Ale Phantom mnie Ale jaka różnica między mała, pomiędzy nami czterdzieści tysięcy. No i wyścig teraz, dobra. Trzymam kciuki, żeby przedostać się tam.
Mm, e, więc e, no tak to wygląda. Za chwileczkę będzie start wyścigu.
Na górze potwór.
E, Za chwileczkę będzie start wyścigu, tak. I już mamy start wyścigu, proszę Państwa, ciężki, ciężki stres, bardzo trzęsące się nogi, ale mamy bardzo, bardzo dobry start. Jak widzicie, Fantoma po prawej stronie bardzo wyraźnie byłem szybszy od niego, ale teraz naszym celem jest Killer. Jak widzicie, Phantom znowu ma dosyć dużą, dużo trakcji, miał tam po wewnętrznej i tutaj mamy Killera, jest dohamowanie do pierwszego zakrętu. Phantom z Killerem, och, bardzo ostry pojedynek był tutaj, przyznam szczerze, ja postanowiłem się nie wtrącać. Wiedziałem doskonale tutaj w tym momencie, że mam Killera po lewej stronie, nie mogę nic z tym zrobić i chciałem się tutaj wcisnąć Fantomowi i to się mogło okazać tragedią, ponieważ bardzo mnie obróciło, ale zobaczcie, co się stało po lewej stronie.
Nie żyje czołówka.
Nie żyje czołówka, Killer z Fantomem.
Prawie ja umarłem, bo dwóch się jeszcze nie zabił.
Killer wypadł, proszę Państwa, lekko na tarkę uderzył Fantoma i wszystko się posypało.
Ja, ja straciłem sto czterdzieści. Dobry.
Przy okazji Mercedesy, Alfa Romeo chyba jeden, nie, przepraszam, Haas jeden i mieliśmy safety car.
Killer, samochód bezpieczeństwa. Ja zostaję.
Yy, mamy tu już wznowienie, mamy już wznowienie wyścigu, mamy trzecie okrążenie i spieprzyłem to wznowienie. E, całe szczęście mnie tutaj Slewesik w żadnym stopniu e, nie doścignął, ale jak widzicie, mm, całą elektrownię odpaliłem na maksa, już po prostu E R S zielony, aż bardziej zielony się mo- nie może być e, i starałem się tutaj jak najszybciej uciec. E, szybkie dohamowanie gdzieś na tablicy stu metrów, trochę przestrzelony zakręt. Jeszcze te miałem wrażenie, że te opony są niedogrzane, osiemdziesiąt dziewięć stopni na tych oponach miałem.
Choć miałem, mam wrażenie, że były jakieś... Coś dziwnie było, nie, nie, niedobrze mi się jechało. E, przyznam szczerze, na początku być może jest to kwestia tego, że byłem po prostu ciężki. Ale e, tutaj bałem się Slewesika. Slewesik, nie wiedziałem, ja nie wiedziałem, jakim tempem jedzie Slewesik. Totalnie nie znałem tempa Slewesika, więc, więc nie wiedziałem, na co go stać w tym wyścigu. E, tutaj przyznam szczerze, zaczął mnie dochodzić. Ja e, jechałem bardzo, bardzo asekuracyjnie. Ja nie chciałem zrobić żadnej głupiej rzeczy. Wolałem dojechać na drugim miejscu na przykład, mm, niż nie dojechać wcale, bo wiem, że niektórzy ludzie ryzykowali i w sumie nie dojechali, e, koniec końców. Tutaj już mam osiemset sześćdziesiąt dziewięć setnych i znowu, przepraszam, to już w ogóle nieistotne te setne.
Kurwa. Myślisz, że zjeżdżać?
Już nie mam, ale mam wkopaną dlatego zresztą hardy.
Samochód bezpieczeństwa. I postanowiłem, że na czwartym okrążeniu już zjadę do boksu. Tutaj trzeba uważać, sześćdziesiąt kilometrów na godzinę w boksie.
Wszyscy zjeżdżają.
Zje-, zjeżdżam do boksu po kolejne żółte opony. Stwierdziłem, że na tych oponach żółtych już praktycznie do końca będę jechał.
Robert złapał karę za...
Na końcu i tak będę musiał zmienić opony na czerwone. Dlaczego tak się stało? Stało się to z bardzo prostego powodu, ponieważ w wyścigu musisz użyć dwóch mieszanek opon.
Stary, ale połowa ludzi nie wjechała.
Ja coś tam sobie gadam z Igorem, który, który jeszcze jechał w wyścigu i teraz prowadzi stawkę, więc ja tutaj wrócę na tor na pozycji numer cztery.
Jaka niż połowa.
Jestem za Slewesikiem i Anią i mamy zwolnienie. Wielkie brawa dla Fifka i Ani. Zobaczcie, jak oni wysoko się trzymali i ostatecznie Ania skończyła bardzo wysoko ten wyścig. No i zaczynamy ściganie. Znowu fabryka, cała elektrownia włączona na maksa. Musimy doścignąć Slewesika. Slewesik musi doścignąć Anię. Ja nie pamiętam dokładnie, na którym okrążeniu Ania zostanie doścignięta ostatecznie, ale mam wrażenie, że to już będzie to okrążenie. Tutaj bardzo rozważnie e, zahamowałem przed e, dojazdem, bo wiem, jak potrafi ten zakręt wyrzucić. Nie chciałem nikomu z przodu krzywdy zrobić. No jak widzicie, Slewesik już tutaj za Anię, mówiąc bardzo kolokwialnie, się e, zabiera. I tutaj Ania popełnia błąd, troszeczkę niebezpiecznie wróciła na tor. E, Slewesik, Slewesik bez żadnego problemu wykorzystuje ten błąd e, i jak najbardziej e, wskakuje na drugie miejsce, ale teraz jest moja kolej, żeby tutaj Anię wyprzedzić. Bardzo asekuracyjny sektor, bardzo asekuracyjny sektor. Ania, Ania jeździ wolniej ode mnie, więc muszę mieć w głowie, że trzeba ją wyprzedzić bezpiecznie, tak? To pełna świadomość. I tutaj troszeczkę asekuracyjnie pojechałem, wypadłem z toru, ale stwierdziłem, że wolę wypaść z toru, niż spowodować jakąś kraksę. Tak wtedy, na taką, te, wtedy taką logikę miałem. I straciłem, jestem sekunda trzysta tysięcznych za Slewesikiem.
Jakbyś zmienić zakręt, nie? I nie będziesz pewny, czy masz po lewej, po prawej stronie, to to mów, bo ja mogę patrzeć
Ale dobre informacje są takie, że przed Slewesikiem jest jeszcze Fifek.
Dobra.
I teraz e, Slewesik będzie tracił czas z Fifkiem.
twój lewy zaraz. Bo to będzie przydatne na pewno.
Zobaczcie, on traci.
Lewy traci czas z Fifkiem.
E, o właśnie, mówiłem to teraz. E, I już odrobiłem praktycznie do pół sekundy.
Ale on go weźmie teraz na starcie.
Tak.
E, Igor mi podpowiedział, że on go teraz weźmie na długiej prostej. Ja stwierdziłem, że wcale nie musi tak być, bo Fifek wcale nie jechał złego wyścigu, nie, nie popełniał akurat do tego momentu jakichś głupich błędów, dlatego konsekwencją było tak, że wysoko się znalazł.
Czwartą zaczynają dokładnie na siódmą są.
Slewesik robi najszybsze okrążenie. No tutaj akurat tempo trzymał, muszę mu przyznać. I zobaczcie, Fifek, broń się, krzyczałem, Fifek, broń się, bo, e, bo chciałem właśnie, żeby utrzymywał Slewesika, żeby Slewesik cały czas opony za nim zżerał.
Jedź Fifek, broń się! Bądź F P S.
I tutaj mam wrażenie, Slewesik popełnił błąd, zamiast trzymać się wewnętrznej, to trzymał się zewnętrznej. No i Kroksiu e, tutaj wykorzystał e, umiejętność jazdy po tej tarce e, i za Fifkiem elegancko wchodzi w ten zakręt.
Co mnie wywaliło? Mnie normalnie całe koło na tarce.
Zostawiłem Slewesikowi jeszcze bardzo, bardzo dużo miejsca i koniec końców, dzięki dobrze, dobremu wyjściu, e, przedostałem się przed niego, co jest bardzo dobrze. Tutaj błąd. E, oczywiście niestety uderzyłem w ten sausage kerb, czyli ten pomarańczowy wystający kerb. E, tutaj kolejny błąd, znowu wypadnięcie poza tor. Trochę, trochę się zestresowałem, przyznam, po tym wyprzedzaniu Slewesika, ale na szczęście się to udało. No i mamy przed sobą tylko Fifka. Ja wiedziałem, że czekać nas będzie kolejny safety car, więc chciałem być na prowadzeniu e, i teraz wychodzimy na długą prostą.
To weź to błąd, bo teraz jesteście.
Fifek zero osiem e, nie jest tak szybki, nie miał tak szybkiego setupu na prostych.
Przegrzeć Fifka.
E, ja mam całą elektrownię włączoną i tutaj nie mam żadnego problemu, najmniejszego problemu z wyprzedzeniem Fifka. Gdzieś na tablicy sto sobie dohamowuję, nawet bardzo dobre dohamowanie, gdzieś tam uderzam o wierzchołek e, zakrętu.
Dobra, mam go.
E, I, Fif, i, I to jest idealna sytuacja, w której ja się teraz znajduję, bo zobaczcie, jestem na prowadzeniu, za mną jest Fifek, który blokuje Slewesika, no bo Fifek jedzie wolniej od
Patrzyłem lewą, prawą. Na Phantom Fighter.
Dobra.
Slewesika, to jest logiczne. I pytanie, jak długo się będzie bronił. Ja już odszedłem Slewesikowi na sekundę, a Fifkowi na dziewięć,
A i gdzie jest Robert?
Robert
też na sekundę, już w sumie też jest sekunda. E, Slewesik już ma półtorej sekundy. Ja teraz włączam znowu całą elektrownię, żeby jak najszybciej spierdzielać przed siebie, bo tutaj nie było na co czekać, tutaj trzeba było jak najszybciej uciekać i liczyłem na to, że Fifek jeszcze tutaj tą długą, prostą pociągnie i że nie będzie tutaj, że, że Slewesik się jeszcze nie przedostanie, e, ale w tym momencie już widać, że Slewesik jest przed Fifkiem, to mu się akurat udało.
Teraz muszę spieprzyć z Slewesikiem, bo on jeszcze się zmęczy z Fifkiem. Żeby D R S-a nie złapał za mnie. Zrobił go.
No i teraz e, chodziło o tempo, chodziło o tempo. Chciałem zobaczyć, jakie ja będę miał tempo względem Slewesika.
Ale stracił jeden.
Igor niestety w międzyczasie odpadł na ósmym okrążeniu, niestety rozbił się na safety carze, pociągnęła go tarka, no i się rozbił, ale pobawił się trochę w inżyniera mojego wyścigowego i mówił mi, jak rośnie przewaga.
Robert Patryk, Phantom piąty.
I przyznam szczerze, że po tym, jak on mi mówił, jak rośnie przewaga, byłem już chyba troszeczkę bardziej spokojny, bo zobaczcie, jest dwunaste okrążenie, ja mam gdzieś tak sekunda siedemset przewagi, tak, w lewym górnym rogu, no sekunda siedemset i za chwileczkę i, i, i w tym momencie zaczynam już naprawdę robić powtarzalne kółka, choć tutaj jeszcze mi się zdarzył błąd, za który
Ale Robert traci cały czas.
Pytanie, czy uciekam przed Slewesikiem.
powinienem dostać ostrzeżenie. To zacząłem robić powtarzalne kółka, które, które, które mi się podobały, to znaczy zacząłem czuć się dobrze, bo tak przerywał mi cały czas safety car, nie mogłem wejść w tempo.
Fifek się rozbił chyba. Żyje, ale się rozbił.
I zobaczcie, już mam praktycznie dwie sekundy przewagi nad Slewesikiem. Slewesik ewidentnie w tym wyścigu nie miał tempa, e, miał dobrą pozycję, miał dobrą pozycję na torze, ale nie miał absolutnie tempa, żeby mnie gonić, albo po prostu ja miałem tak dobre tempo.
A Robert już trzeci.
I już tutaj w tej sekcji zobaczcie, dwie sekundy
Cieciach teraz.
Dobra.
sto, spadło troszeczkę tak, ale dwie, dwie sekundy sto. Robię rekord w drugim sektorze, na żółtych oponach, Przy-, przyznam szczerze, że to, to, to mnie ucieszyło. E, I dobre wyjście na tą prostą, robię najszybsze okrążenie, jeden trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt trzy i mamy dziewiętnaste okrążenie. E, naprawdę bardzo dobry wyścig jechałem przez te kilka okrążeń i zrobiłem przewagi sześć czterysta. sześć czterysta przewagi, bardzo, bardzo dobra przewaga. E, przyznam szczerze. I tutaj się stanie chyba coś, e, tak? To będzie tutaj? Tak, wirtualny samochód, no właśnie nie teraz.
Noż nie teraz! Mają free y, tego.
Wirtualny samochód bezpieczeństwa mi wyjechał w momencie, kiedy ja już się szykowałem do tego, żeby zjechać do boksu.
Safety cara.
E, robię to okrążenie później. Chłopaki za mną, czyli e, Slewesik i Robson zmienili opony, Phantom nie. Ja zjeżdżam, muszę zjechać na czerwone opony. E, już nie mogę nałożyć zupełnie innych, bo hardy nie, a softy muszę, muszę, muszę ubrać.
Phantom nie zjechał.
E, więc e, zmieniam opony na czerwone i patrzę, jaka jest sytuacja na torze. E, z tego co widzę, Phantom mnie teraz wyprzedza, ale Phantom jest na starych oponach. I teraz będzie niezwykle ważny moment walki ze Slewesikiem, bo
Jak daleko są? Zdążę?
Lewesik jest dwadzieścia cztery.
jeżeli Slewesik mnie wyprzedzi, będzie, będzie mi bardzo, bardzo ciężko.
Nie, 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 coś jest nie tak.
I teraz zobaczcie, jesteśmy na styk, jesteśmy bardzo, bardzo na styk.
Zdążę, kurwa, na styk.
On jest na końcu.
I zobaczcie, co się dzieje.
Yy...
Wyjeżdżam z boksu jak najszybciej tylko mogę, po prostu ile fabryka dała i zobaczcie, co się dzieje.
Tak.
Slewesik po lewej stronie już jest, czerwona kreska i niestety mnie wyprzedza. I niestety mnie wyprzedza. Bardzo fajny undercut ze strony Slewesika, miał trochę więcej czasu, miał, miał tempo, e,
Slewesik trzy sekundka.
Dobra, dzięki.
na to wygląda, ale tutaj zaczyna się prawdziwa walka. Slewesik jeszcze dostał karę trzy sekundy w tym czasie. No i ja już postanowiłem, że to jest, musi być mój moment. E, Z tego co pamiętam, chyba będzie nawet tutaj D R S, że ten Virtual Safety Car nie wyłączył nam D R S-a. Postanowiłem, że nie będę czekał na wyprzedzanie jakoś grubo, bo sytuacja na torze
Musiał zgodę dowozić.
Wait.
mogłaby się mocno zmienić, <clears throat> więc ja ze Slewesikiem się trzymam jak po prostu za cieniem. E, tracę do niego może trzy stówy, więc, więc nie jest to jakiś większy problem. I zbliżamy się do prostej z D R S-em. To jest, to jest niezwykle ważny moment, żeby cały czas utrzymywać tempo, żeby cały czas się podciągać na D R S-ie właśnie do, do, do Slewesika. Trzymam się go jak rzep psiego ogona.
Nie ma R S w ogóle. Ja mam sto procent.
E, ale ja i właśnie mówi, mówię tutaj na streamie ważną uwagę. On nie ma w ogóle systemu wspomagającego wyprzedzania, czyli E R S.
Patrzę teraz ten Phantom wyjeżdża.
Totalnie nie ma nic, a ja mam sto procent. Mogę go wykorzystać ile tylko chcę na każdym etapie tego wyścigu, ale dalej go nie wykorzystuję.
Nie jedzie.
On jedzie do końca.
Trzymam go do prostej. Cały czas się zastanawiam, co zrobi Phantom, bo Phantom postanowił nie zjeżdżać, czekać być może na safety car.
Żeby zjechał.
No i tutaj są ostatnie momenty Slewesika praktycznie na drugiej pozycji w tym wyścigu, bo ja cały czas jak cień, jak, jakbym był przyklejony do niego. Slewesik robi co prawda najszybsze okrążenie, ale teraz zobaczcie, co się dzieje. Włączam znowu elektrownię, włączam D R S-a i praktycznie bez najmniejszych problemów już w połowie tej drugiej prostej długiej prostej go wyprzedzam. E, bardzo ładne dohamowanie tutaj, e, nie wypadłem mocno z toru e, i teraz muszę zacząć budować tempo nad e, Slewesikiem.
Lewesik wzięty.
E, I liczyć na to, co zrobi Phantom, bo nie wiadomo, co zrobi Phantom. Phantom być może jedzie na, do końca na tych oponach.
No, dziesięć sekund na Fantoma, pięć okrążeń, ale on ma stare opony.
Ja nie wiedziałem, jaka jest sytuacja chłopaków, nie wiem, jak byli w pit stopie, jak zmieniali opony e, i, ta, i tak dalej, i tak dalej.
Jak mocno? Nie wiadomo.
Więc e, e, tutaj sytuacja jest taka, że muszę liczyć na to, co zrobi Phantom i ewentualnie uciekać przed Slewesikiem, no bo Slewesik był moim głównym e, rywalem do e, zwycięstwa.
No nie.
Gdzieś tam na czwarte miejsce się w ogóle wdupczył Robert i to było niezwykle istotne, że ja cały czas chciałem wiedzieć, gdzie jest Robert, ale tutaj znowu wypadek, chyba się rozbił Palwol, z tego co dobrze pamiętam, Delta, samochód
Phantom się rozwalił. Samochód bezpieczeństwa. Teraz według mnie Phantom zjedzie.
No, a jak?
bezpieczeństwa i ja już doskonale wiem, co zrobi Phantom. I tutaj widzicie, dojechałem do długiej prostej i Phantom był w boksach.
Chyba go wyprzedzę. Dobra.
Udało mi się go wyprzedzić.
Dobra, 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 zajebiście, zajebiście.
Wróciłem, proszę Państwa, na pierwsze miejsce w wyścigu. I tutaj już jesteśmy za safety carem.
Jest to możliwe.
Jak widzicie, stawka się pouformowała i my mamy dwudzieste piąte okrążenia, więc dwa okrążenia do końca. Ja muszę wznowić wyścig. To jest niezwykle ważne. Stres, emocje po prostu sięgają zenitu.
Taki fajny restart zrobiłem. Robson okrążenie
I tutaj już postanawiam się rozpędzić. Mam wrażenie, że to trochę, roz, trochę zaskoczyło Slewesika. Bardzo dobre wyjście na tą prostą.
Włączył E R S.
Ja już mam praktycznie sekundę przewagi.
Ja też.
Bardzo mnie to pocieszało, że tak, Slewesik trzy sekundy kary, Robson sześć sekund kary i Phantom trzy sekundy kary.
Wyjść mu na sekundę to jest podstawa. Żeby nie byli blisko mnie.
To były bardzo, bardzo dobre informacje dla mnie. Dobre dohamowanie do tego zakrętu. Jak najbardziej wchodzimy, idealnie wychodzimy na, tą, na ten długi łuk, który zakończymy
Już jest jeden w torach.
Dobra, dobra, kontroluj sytuację.
bardzo szybkim zakrętem w prawo.
Popełnił błąd.
No i tam Phantom z Robsonem rywalizują na śmierć i życie. Zaraz przed nimi jest Slewesik, który totalnie nie trzymał już do mnie tempa. Przyznam szczerze, że ja jechałem na zużytych czerwonych oponach, bo w kwalifikacjach je trochę zużyłem. One miały trzy procent, jak je nakładałem. Jak kończyłem, może z piętnaście miały. Już, już nie pamiętam, ale zobaczcie, wystarczyło mi kilka zakrętów.
Dwie sekundy.
Ja już mam dwie sekundy przewagi nad Slewesikiem. Idealne rozwiązanie. Proszę Państwa, dwudzieste siódme okrążenie. Zbliżamy się już do końca tego fantastycznego wyścigu. trzy sekundy przewagi zrobiłem w praktycznie dwa okrążenia. Świetne tempo, niesamowite tempo, flaga z szachownicą, e, idealne wyjście na długą, prostą
Come on! Woo!
Perfekto.
i Kroks wygrywa pierwszy wyścig w sezonie
Robson jeszcze D N F.
No co ty gadasz?
Kroks Racing League F jeden dwa tysiące
No, rozwalił następnego.
Come on!
dwadzieścia jeden. No przyznam szczerze, że podjarałem się. Kroks, Lewesik, Kondzio. Kondzio wskoczył w ogóle na trzecie miejsce.
Zwycięstwo pierwsze w sezonie, proszę państwa. I najszybsze chyba okrążenie jeszcze wpadło mi.
Czwarty Phantom, ale dostał karę za wyprzedzanie Ani, więc Ania wskakuje na czwarte miejsce, piąty jest Phantom.
Nie, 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 nie przekroczyli.
No i jak widzicie, no radość jest ogromna, no bo była fajna rywalizacja, dużo taktyki, takiej, takiej typowej taktyki w F jeden, można powiedzieć. Bitwa się rozegrała na pit stopy, można, można rzec, a nie na prędkość, choć też trochę tego wyprzedzania było z użytkownikami, którzy sobie tutaj dosyć fajnie radzili, dosyć fajnie radzili. Dzięki Slewesikowi, dzięki Kondziowi, dzięki Ani i wszystkim tym rywalizującym z nami tam u góry. To był kawał, kawał dobrego ścigania. Jak widzicie, Kroks, Lewesik, Kondzio, Phantom, Ania, Fifek, Pir, Kisior, Robson, Palwol. W ogóle Robson nie ukończył, miał D N F-a na końcu. Bardzo dużo osób nie ukończyło, dziewięć osób tylko ukończyło. Dziękuję Wam bardzo, do usłyszenia, cześć!